Rynek nieruchomości w Polsce rozwija się bardzo dynamicznie, buduje się bardzo dużo, pobiliśmy kolejne rekordy, ale też niestety ceny mieszkań rosną i to bardzo dynamicznie. Dzisiaj porozmawiamy o tym, co się działo w 2018 roku i prognozy na 2019. Ja nazywam się Jarosław Mikołaj Skoczeń i będę gospodarzem tego spotkania. Moimi gośćmi jest Jarosław Jędrzyński, Rynek Pierwotny. Witam. Aleksander Skirmunt, Maxon.
Witam.
Jarosław Sadowski, Expander.
Witam.
I Michał Rudnicki, Emerson Realty.
Witam.
Witam panów. W 2018 rynek nieruchomości rozwijał się bardzo szybko, ale też bardzo rosły ceny. W trzecim kwartale 2018 roku ceny na rynku pierwotnym mieszkań wzrosły o około 7%, a w samej Warszawie 9,5%. Panowie, czy taka tendencja może się utrzymać i czy będzie też tak to wyglądało w 2019 roku?
Ja mógłbym zacząć, że te wzrosty, o których mówimy, wiele osób się tym ekscytuje, ale pamiętajmy o tym, że one wcale nie są jakieś bardzo, bardzo mocne. Ja przypomnę, że 10 lat temu wtedy te wzrosty to był w przeciągu 2 lat 50 czy nawet 100% wzrost, czyli podwoiła się w niektórych miastach cena mieszkania. Teraz, jak spojrzymy w długim okresie od 2013 roku, niedawno Eurostat podał dane, że w Polsce około 16% wzrosły nam średnio ceny od początku 2013 do trzeciego kwartału ubiegłego roku. Średnio w Unii Europejskiej 20%, więc my mówimy, że te wzrosty są istotne, ale w porównaniu do tego, co działo się 10 lat temu i też w porównaniu do...
No właśnie, czy w 2008 roku już osiągnęliśmy te ceny z 2008 roku?
Teraz zbliżyliśmy się do tych cen, ale pamiętajmy, że sytuacja jest teraz zupełnie inna. Są zupełnie inne wynagrodzenia, zarabiamy dużo więcej, więc ten poziom cen nam się wydaje wysoki, bo porównujemy go z tym, co było 2 lata czy 3 lata temu, ale w rzeczywistości no, ten wzrost nie jest aż tak mocny, jak może nam się wydawać, aczkolwiek no, z drugiej strony wiele osób już nie akceptuje tego poziomu cen, no i też wiele wskazuje na to, że już wyższych cen raczej w tym roku nie zobaczymy, niż one osiągnęły pod koniec ubiegłego roku.
Czyli już te ceny będą stabilne, takie jak obserwowaliśmy na koniec 2018 roku.
Wszystko wskazuje na to, że spowolnienie gospodarcze, które teraz ma nadejść, ono prawdopodobnie w tym roku nie wywoła jeszcze jakichś spadków cen. Wydaje mi się, że raczej czeka nas jak na razie stabilizacja, no ale w dłuższym terminie rynek nieruchomości jest jednak rynkiem cyklicznym, więc pewnie jakieś spadki zobaczymy. Ale tutaj to nie będą tak mocne spadki jak 10 lat temu. Nie zobaczymy 50% spadków. Pamiętajmy, że przez te ostatnie 6 lat nam wzrosło 20%, więc no być może kilkuprocentowe spadki w najbliższych latach się pojawią. Dużo też zależy od tego, o jakim mieście mówimy, bo są miasta prężne, które się dobrze rozwijają, gdzie łatwo znaleźć pracę i tam pewnie te spadki będą niewielkie, ale są też małe miasta, czy takie, które no, nie dają perspektyw rozwoju, skąd młodzi uciekają A tych młodych jest coraz mniej wchodzi na rynek pracy, więc w takich miejscach rzeczywiście mogą pojawić się istotne spadki, ale to mówimy właśnie o tych miejscach, gdzie nikt nie chce mieszkać, czy niewiele osób chce mieszkać, a tam, gdzie napływają młodzi, gdzie napływają imigranci, no oni jednak wciąż będą utrzymywali popyt na dość wysokim poziomie, więc tam, jeżeli te spadki się pojawią, no będą pewnie niewielkie, kilkuprocentowe.
No właśnie, duże rynki.
Proszę też pamiętać, że spadki, o których pan pewnie wspomniał, lata 2008, 2009, były podyktowane olbrzymią nadpodażą, to znaczy była olbrzymia pula mieszkań niesprzedanych. W tej chwili taka sytuacja nie występuje, deweloperzy sprzedają na bieżąco. Czyli to, co...
Tak, ale dużo inwestycji też nowych powstaje, prawda?
Dużo inwestycji nowych,
Dużo pozwoleń też zostało wydanych w 2018 roku.
znaczy same pozwolenia na budowę jeszcze o niczym nie mówią, bo to nie znaczy, że ta budowa zostanie rozpoczęta. Bardziej musimy patrzeć na nowe mieszkania oferowane do sprzedaży i one sprzedają się świetnie. To znaczy deweloper praktycznie w trakcie budowy sprzedaje wszystkie mieszkania, więc nawet jeśli ten spowolnienie przyjdzie, to nie będzie takiej nadpodaży mieszkań, jak była w 2009 roku, a ona doprowadziła do spadku cen. Tak?
Poza tym nic nie wskazuje, że pojawi się jakiś tak duży kryzys gospodarczy jak wtedy. Teraz mówimy o spowolnieniu, nie jakimś kryzysie. Więc jeżeli ten scenariusz takiego spowolnienia się sprawdzi, to właśnie jakichś bardzo dużych spadków nie będzie. Chyba że rzeczywiście coś niespodziewanego się stanie, jakiś poważny kryzys, ale jak na razie to wydaje się mało prawdopodobny scenariusz. Ten najbardziej prawdopodobny to jest lekkie spowolnienie, co też spowoduje lekki może spadek cen mieszkań. Nie spodziewam się, żeby to był jakiś krach na rynku.
Panowie, ale musimy też pamiętać o tym, że bardzo dużo inwestorzy kupują mieszkań na rynku pierwotnym pod wynajem krótkoterminowy, długoterminowy jako inwestycje, dlatego że stopy procentowe mamy na niskim poziomie i lokaty bankowe są nieopłacalne praktycznie. Więc jeżeli inwestorzy na przykład wycofają się, bo te mieszkania już naprawdę kosztują dosyć dużo, to w ten sposób właśnie może się rynek trochę zahamować. Panie Jarku.
Tak naprawdę tych inwestorów nie jest aż tak dużo, jakby nam się wydawało. To jest, tak jak my policzyliśmy, jest to co piąte mieszkanie kupowane na rynku pierwotnym jest kupowane pod inwestycje. W ogóle to jest około 30, około 1/3 mieszkań jest kupowanych za gotówkę, z tego z kolei 2/3 inwestycyjnie. Mamy więc co piąte mieszkanie.
No właśnie, a niektóre dane, przepraszam, niektóre dane podają, że to jest na przykład w Warszawie drugi kwartał 72%, Narodowy Bank podał, że to jest około 70% sprzedaży zakupów za gotówkę.
Narodowy Bank Polski publikuje od dawna takie dane i nawet w największym momencie widocznie ma taką metodykę, prawda?
Dlaczego?
Jest to jakaś, której ja do końca nie rozumiem, tam zaliczanie na przykład wkładu własnego, tu chodzi o zaliczanie wkładu własnego, zakupów mieszkaniowych do zakupów gotówkowych i tak dalej. My dokładne badanie przeprowadziliśmy i żaden deweloper nie zadeklarował, ci najwięksi deweloperzy, ci tacy już z najwyższego stopnia podium, do 40% sprzedają za gotówkę i to też nie są to wszystkie mieszkania inwestycyjnie. Natomiast Średnio jest to 30% na rynku pierwotnym. To jest bardzo dużo. Proszę mi wierzyć, że już kilkunastoprocentowa sprzedaż gotówkowa mieszkań to jest dużo i zawsze się uważało, że to jest duży udział, natomiast jeżeli jest to 30% w tej chwili, to jest to bardzo duży udział i nigdzie to właściwie bardzo trudno spotkać gdziekolwiek tego typu precedens na świecie. Ale w tej chwili no mówimy, że rynek pierwotny w rok 2018 był jak najbardziej udany, ale proszę pamiętać, spadła sprzedaż o około 15%. Deweloperom giełdowym mam w tej chwili policzone.
Najwięcej w trzecim i czwartym kwartale.
I właśnie i te spadki rok do roku, ta dynamika się pogłębiała i w czwartym kwartale ta dynamika spadła do minus 30% w stosunku do kwartału z roku 2017.
Czy to może być tak, panie Jarosławie, że właśnie inwestorzy wycofują się powoli z rynku nieruchomości? Czy generalnie?
Rynek nieruchomości jest rynkiem cyklicznym. U nas to jest 5 lat. 5 lat ożywienia, 5 lat spowolnienia. Wydaje mi się, że w połowie zeszłego roku zaczęliśmy ten kolejny pięcioletni okres spowolnienia, ale oczywiście spowolnienie może różnie wyglądać. To może być załamanie, może być krach na rynku, topnięcie, a może być zwyczajne rok do roku spadek sprzedaży o kilka czy kilkanaście procent, który nie powinien wywołać żadnych skutków takich.
Tąpnięcie albo spowolnienie, prawda? A według pana to będzie tąpnięcie czy spowolnienie?
Moim zdaniem w tej chwili wszystko wskazuje na to, że będzie to normalne spowolnienie i ten taki kryzys przez małe K, tak to nazwijmy. Natomiast nie wiemy, co się wydarzy w najbliższych miesiącach, dniach, tygodniach, choćby sprawa tego Brexitu słynnego, prawda? Nie wiadomo, jak to się odbije na gospodarce.
Myśli pan, że to może mieć duży wpływ na nasz rynek nieruchomości akurat?
Jeżeli będzie miało wpływ na gospodarkę, no to rynek nieruchomości jest jednym z naczyń połączonych tej gospodarki, będzie miało jak najbardziej.
No właśnie. Mówi się też, że bardzo hamuje gospodarka niemiecka, prawda? Więc to też może mieć spory wpływ.
I mamy kolejny, prawda, kolejny przykład. To nie dzieje się tylko na rynku nieruchomości, to się dzieje w całej gospodarce i też nie tylko w polskiej gospodarce, ale w całej gospodarce unijnej. Nadchodzą po prostu trochę chudsze czasy, musimy się na to przygotować.
Co do tych zakupów inwestycyjnych, to jeszcze chciałbym dodać, że nie każde mieszkanie nadaje się na zakup inwestycyjny. To są najczęściej mieszkania na wynajem kupowane, w związku z czym w dobrych miejscach.
W dobrych miejscach.
Jeśli zaczyna brakować oferty w centrum Warszawy czy w centrach innych miast, to inwestorzy nie kupują tego, tak?
Krakowa, Wrocławia, Gdańska, bo to są te największe aglomeracje.
Bo mieszkanie na wynajem na obrzeżach miasta jest słabą inwestycją, więc ten spadek zakupów inwestycyjnych też może być z tym związany.
Ale myślicie panowie, że tych lokalizacji, tych najlepszych może powoli brakować?
Brakuje, bo przez ostatnie 5 lat sprzedaż rosła po 20% rocznie i deweloperzy wrzucali na rynek wszystko, co mogli i po prostu się już wystrzelali z tych gruntów. A teraz przygotowanie nowego gruntu to jest co najmniej 1,5 roku, 2 lata, więc no, myślę, że brakuje w tej chwili gruntów w dobrych lokalizacjach, na których można zaczynać.
Bo cały cykl inwestycyjny to jest około 4 lat, prawda?
No, tak, przygotowanie plus...
Około 2 lat przygotowania i 2 lata później budowa.
Tak, dokładnie.
Michał Rudnicki?
Tak, po pierwsze trzeba uspokoić, że jakby obecna sytuacja nie ma nic wspólnego z sytuacją sprzed 10 lat, tak? Podstawy wzrostu cen są bardzo solidne, tak? To wynika z braku dostępności dobrych gruntów w dobrych lokalizacjach i z dramatycznego wzrostu kosztów, krótko mówiąc, wytworzenia zasobu mieszkaniowego, czyli mówimy tutaj o kosztach pracy, kosztach materiałów budowlanych i tak dalej, tak? W związku z tym wzrost ceny jest bardzo stabilny, tak? Nie mamy sytuacji takiej, że rosną nam ceny o kilkadziesiąt procent, tak? I nie wiadomo, z czego to wynika, tak? Więc przede wszystkim doszliśmy do pewnego poziomu równowagi, tak? Można powiedzieć, że zeszły rok był szalony pod względem wzrostu kosztów materiałów wykończeniowych, wzrostu kosztów cen materiałów wykończeniowych, kosztów pracy i mam nadzieję, że doszliśmy do momentu, kiedy nastąpi pewna mała stabilizacja. Na pewno problemem w spadku sprzedaży jest to, co przed chwilą powiedział kolega, brak produktów w dobrych lokalizacjach, bo jak spojrzymy na strukturę sprzedaży, to na pewno spadła sprzedaż w segmencie popularnym, który był kiedyś wspierany programami rządowymi, tak? Ostatni program mieszkań MDM, tak? Mieszkanie dla młodych, wyraźnie wspierał ten segment popularny i w tym segmencie mamy wyraźny spadek, tak? Bardzo duża była sprzedaż w segmencie, nazwijmy to podwyższonym, który charakteryzował się dobrą lokalizacją, podwyższonym standardem i w tym segmencie mamy też duży udział zakupów inwestycyjnych. Z racji tego, że jest problem z pozyskaniem takich gruntów, podaż po prostu jest niewielka, tak? I w tym upatrujemy też pewnego problemu ze spadkiem sprzedaży. Jest problem z dostarczeniem mieszkań w dobrych lokalizacjach.
Czyli rozumiem, że możemy się wszyscy zgodzić, że jeżeli chodzi o wielkość sprzedaży w 2019 roku i ceny, to będzie stabilizacja, może lekki spadek, a nie jakieś szaleństwo w dół.
No też proszę pamiętać, że jeśli spada sprzedaż, ale za tym też trochę spada podaż, no to się równoważy, więc te spadki pewnie nie będą aż takie duże.
Spadki powinny być przynajmniej adekwatne do wzrostów, a wzrost, kilkunastoprocentowe wzrosty w przeciągu pięcioletniego boomu to naprawdę nie jest dużo, więc tutaj nie ma z czego spadać. Tak jak miało z czego spadać 10 lat temu po tym boomie czy hossie w ogóle z lat 2005-2008, wtedy no, te ceny się podwoiły praktycznie, czy też ponad podwoiły. Teraz nie mamy tego marginesu, z którego mogłyby te ceny spadać, chyba że coś naprawdę bardzo złego by się wydarzyło w gospodarce, na rynku. Wtedy tak, ale na razie nic tak czegoś takiego nie zapowiada.